Jak głosi znane powiedzenie, pies jest najlepszym przyjacielem człowieka. Inne z kolei mówi, że przyjaciół poznaje się w biedzie. Jeśli to prawda, powiatowe zwierzaki mają ich bardzo wielu. Aby się o tym przekonać, wystarczyło przyjść w sobotę na zorganizowaną w ratuszowym atrium imprezę pod hasłem Świat Czterech Łap. Kryła się pod nią zbiórka pieniędzy, karmy i akcesoriów dla bezdomnych zwierząt.
Pomysł powstał w trakcie kontaktu z różnymi naszymi partnerami, którzy pomagają nam w zbieraniu nakrętek, wspomagają w naszych innych akcjach. I tak od słowa do słowa na jak gdyby pomysł właścicielki sklepu Alfred pomyśleliśmy, że warto zintegrować grupy zbierające, pomagające ludziom i te, które pomagają zwierzętom.
Do akcji włączyły się też m.in. Fundacja Psy Ulicy, prowadząca na terenie kraju 3 schroniska oraz Legionowskie Stowarzyszenie Paczka Pomysłów, a przede wszystkim wielu ludzi, którzy na punkcie psów, ale nie tylko ich, mają kota.
Obok mnie taka osoba stoi, pani Luiza Tworek, która jest absolutną wariatką psią, w ogóle jest zwierzolubem. I wszystko, co wiem o psach, a w każdym razie większość, to wiem od niej. Jest bardzo fajnym, dobrym człowiekiem, który w dodatku, gdy nie pomaga innym, to czuje się chory. Pani Luizo, jest pani stuknięta, prawda?
Jestem bardzo stuknięta, tak jak i pani.
Na szczęście chodzi o dolegliwość, której wręcz nie powinno się leczyć.
Jesteśmy tutaj po to, żeby pomóc różnym fundacjom, między innymi mamy Straż dla Zwierząt, mamy fundację Pies na Zakręcie, mamy fundację Cztery Łapy. Zapraszamy wszystkich gorąco oczywiście. Można wyadoptować psa, mamy tutaj pieski do adopcji, jak widać. 4 sztuki ze Straży dla Zwierząt.
Oczywiście psy są zabezpieczone w sposób taki, że można je brać od razu do domu, dostaną wyposażenie, dostaną pakiet kąpielowo-fryzjerski na cały rok, także full wypas, jak to się mówi.
Taka też była cała sobotnia impreza. To dlatego miłośnicy psów chodzili wśród licznych stoisk, zrelaksowani i uśmiechnięci, a ich pupile radośnie merdały ogonami. Dobrej atmosferze sprzyjała również grana na żywo muzyka. Jak twierdzą obrońcy zwierząt, na co dzień nie jest jednak tak różowo.
Ludzie biorą zwierzaka, nie bardzo sobie z nim radzą i później pozbywają się go często w bardzo przykrych okolicznościach. Wszyscy widzieli te zdjęcia psów przywiązanych do drzewa w lesie albo psy biegające samopas po lesie, błąkające się oszalałe z przerażenia między samochodami. To jest coś, z czym musimy sobie poradzić.
A gdyby ktoś przypadkiem słabo radził sobie ze swoim psem czy kotem, śmiało może zapytać specjalistów. Zadeklarowali oni chęć pomagania nie tylko od święta.
Zapraszam do sklepu Alfred. Ja zawsze udzielę pomocy, pomogę, pokieruję na tyle, ile będę mogła. Oczywiście w ciągłej współpracy jestem ze Strażą dla Zwierząt, więc jeżeli na jakieś pytania nie będę umiała odpowiedzieć, zapraszam i wtedy skontaktuję z paniami ze Straży dla Zwierząt.
Poza tym oczywiście można nas złapać na Facebooku.
Mira Suchodolska, mam otwarty profil. Proszę do mnie pisać też, pomogę, wytłumaczę, na ile będę mogła.
I tak oto w sobotę powiatowe psy znów przekonały się, że ich żywot wcale nie musi być pieski. Jeden z nich trafił do nowej rodziny, innym zainteresował się wspierający zbiórkę aktor Artur Pontek. Legionowianie nie żałowali grosza, przynieśli też mnóstwo karmy i akcesoriów dla zwierząt. Nic dziwnego, że po takim sukcesie debiutanckiej bądź co bądź akcji organizatorzy już myślą o kolejnej.